dziewiątego lipca to dzień, który zmieni życie wielu seniorów w Polsce. ZUS wprowadza nowe zasady, które mogą mieć ogromny wpływ na wysokość Twojej emerytury i sposób, w jaki będziesz otrzymywać swoje świadczenia. Czy jesteś gotowy, by dowiedzieć się, jak te zmiany wpłyną na Twoje życie? Zmiany, które zaczną obowiązywać od dziewiątego lipca, mają na celu uproszczenie systemu, ale także dostosowanie go do obecnych warunków gospodarczych. Jeśli chcesz wiedzieć, jakie dokładnie zmiany czekają na emerytów, musisz obejrzeć ten film. Nowe zasady ZUS to nie tylko zmiana w wysokości świadczeń, ale także zmiana w procedurach składania wniosków, przeliczania emerytur oraz uzyskiwania dodatków do emerytury. Przeanalizujemy, jak dokładnie te zmiany mogą wpłynąć na Twoje codzienne życie, ile dokładnie możesz zyskać, a także jak skorzystać z nowych regulacji, aby poprawić swoją sytuację finansową. Wszystko, co musisz zrobić, to być świadomym tych zmian i podjąć odpowiednie kroki, aby nie stracić na swojej emeryturze. Czy wiedziałeś, że niektóre osoby mogą liczyć na wyższe świadczenia dzięki nowym zasadom? A może jesteś jednym z tych, którzy nie skorzystają z tych zmian, jeśli nie podejmą działań w odpowiednim czasie? Sprawdź, co musisz zrobić, aby w pełni wykorzystać zmiany wprowadzane przez ZUS od dziewiątego lipca. Pamiętaj, zmiany te dotyczą każdego emeryta, więc nawet jeśli uważasz, że twoja emerytura jest już ustalona, warto sprawdzić, czy nowe zasady mogą przynieść ci dodatkowe korzyści. Czas na działania jest teraz, więc nie czekaj. Sprawdź, jak te zmiany mogą wpłynąć na ciebie. Uwaga, emeryci! Nowe zasady ZUS od dziewiątego lipca. Sprawdź ważne zmiany. Jak już wspomnieliśmy, dziewiątego lipca to wyjątkowy dzień dla wielu seniorów w Polsce. Wprowadzenie nowych zasad przez ZUS może całkowicie zmienić sposób, w jaki odbieramy nasze emerytury. To nie tylko zmiana wysokości świadczeń, ale także nowa struktura, która ma na celu uproszczenie całego systemu i dostosowanie go do dzisiejszych realiów gospodarczych. Zmiany, które zaczną obowiązywać od tej daty, mogą przynieść korzyści dla emerytów, ale tylko wtedy, gdy będziemy na bieżąco z nowymi zasadami. Warto, aby każdy z nas dokładnie poznał, jak te zmiany wpłyną na jego sytuację. Pierwsza i najistotniejsza zmiana, o której należy wspomnieć, to sposób przeliczania emerytur. Do tej pory emerytura była oparta na zasadzie stałego przelicznika, który nie zawsze odpowiadał rzeczywistej inflacji czy wzrostowi kosztów życia. Od teraz ZUS będzie stosować bardziej elastyczny system, który pozwoli na szybkie dostosowanie wysokości świadczenia do zmieniającej się sytuacji gospodarczej. Co to oznacza dla Ciebie? Oznacza to, że Twoja emerytura może wzrosnąć w zależności od tego, jak kształtuje się gospodarka w danym roku. Możesz liczyć na regularne podwyżki, co pozwoli Ci lepiej radzić sobie z rosnącymi cenami i codziennymi wydatkami. Zmiana ta ma na celu zapewnienie, że Twoja emerytura nie będzie tracić na wartości w obliczu inflacji. Warto również podkreślić, że zmienia się sposób przeliczania dodatków do emerytury. Dotychczas dodatki były przyznawane na podstawie stałych kwot, które nie były dostosowane do zmieniającej się sytuacji. Od dziewiątego lipca ZUS zacznie uwzględniać zmienne kryteria w przyznawaniu dodatków, co oznacza, że osoby, które znajdują się w trudniejszej sytuacji finansowej, mogą liczyć na wyższe wsparcie. Przykładowo, osoby, które nie osiągnęły minimalnej emerytury, mogą liczyć na dodatkowe świadczenia, które pomogą w pokryciu podstawowych potrzeb. Jest to szczególnie ważne dla tych, którzy przepracowali wiele lat, ale ich świadczenie jest wciąż zbyt niskie, by móc żyć bez obaw o codzienne wydatki. Zmiana ta ma również na celu zapewnienie większej sprawiedliwości społecznej w systemie emerytalnym. Dzięki nowym zasadom osoby, które wcześniej były pokrzywdzone przez system, będą miały szansę na wyższe świadczenia. ZUS postanowił uwzględnić nie tylko wysokość składek, ale także inne czynniki, takie jak długość okresu zatrudnienia, sytuacja rodzinna oraz potrzeby zdrowotne. Dzięki temu osoby, które przez całe życie pracowały w trudniejszych warunkach, będą mogły liczyć na dodatkowe wsparcie. Dla osób starszych, które zmagają się z chorobami i problemami zdrowotnymi, ta zmiana może oznaczać ogromną ulgę. Dodatki zdrowotne, które zostaną wprowadzone w ramach nowych zasad, pomogą seniorom pokrywać koszty leczenia i opieki medycznej. Kolejna zmiana, która wchodzi w życie od dziewiątego lipca, to uproszczenie procedur składania wniosków o emeryturę. ZUS zapowiedział, że od teraz proces uzyskiwania emerytury będzie o wiele prostszy i bardziej przejrzysty. Dzięki nowym technologiom będziesz mógł składać wnioski online bez konieczności wychodzenia z domu. To ogromna ulga dla osób starszych, które mają trudności z poruszaniem się lub nie czują się pewnie w urzędach. Nowy system pozwala na składanie wniosków bez zbędnych formalności, co oznacza, że proces uzyskiwania emerytury stanie się mniej stresujący i bardziej dostępny dla wszystkich. ZUS wprowadził także nową platformę, która pozwoli na śledzenie statusu wniosku na każdym etapie procedury. Podobnie jak w przypadku innych zmian, kluczowe jest, aby być na bieżąco z wszystkimi szczegółami. ZUS zapewnia dostęp do wielu narzędzi online, które umożliwią Ci łatwe sprawdzenie, czy Twoje składki zostały odpowiednio przeliczone i czy nie ma żadnych nieścisłości w Twoim koncie. Nowe zasady pozwalają również na szybkie weryfikowanie wysokości świadczeń, co daje Ci pewność, że Twoja emerytura jest odpowiednio obliczona i dostosowana do zmieniających się warunków rynkowych. Możesz teraz samodzielnie sprawdzić, ile dokładnie dostaniesz i w razie potrzeby skontaktować się z ZUS, jaśnić wszelkie wątpliwości. Co więcej, ZUS wprowadza także zmiany w zakresie obliczania minimalnej emerytury. Do tej pory minimalna emerytura była ustalana na stałej kwocie, która nie zawsze odzwierciedlała realne potrzeby osób starszych. Od teraz minimalna emerytura będzie uzależniona od wysokości składek, jakie zostały opłacone przez emeryta oraz od długości okresu zatrudnienia. Dzięki tej zmianie osoby, które pracowały przez długie lata, ale nie miały dużych zarobków, będą mogły liczyć na wyższe świadczenia. Ta zmiana ma na celu zapewnienie, że nikt nie zostanie pozostawiony bez minimalnego wsparcia, które pozwoli na zapewnienie podstawowych potrzeb życiowych. ZUS postanowił także uwzględnić specyficzne potrzeby osób, które osiągnęły wiek emerytalny, ale nie spełniają jeszcze pełnych warunków do przejścia na emeryturę. W ramach nowych zasad osoby te będą mogły skorzystać z tak zwanego elastycznego wieku emerytalnego, który pozwala na stopniowe przejście na emeryturę. To oznacza, że osoby, które chcą kontynuować pracę, będą mogły to zrobić bez obawy o utratę części swojego świadczenia. ZUS wprowadza możliwość elastycznego dostosowania daty przejścia na emeryturę do indywidualnych potrzeb, co pozwoli na większą elastyczność w planowaniu przyszłości finansowej. Zmiany te nie tylko poprawiają wysokość świadczeń, ale także dają emerytom większą swobodę w zarządzaniu swoją emeryturą i lepsze dostosowanie do zmieniających się potrzeb. Dzięki temu, że system staje się bardziej elastyczny i przejrzysty, osoby starsze będą mogły lepiej planować swoją przyszłość finansową. ZUS wprowadza te zmiany, aby poprawić jakość życia seniorów, a także dostosować system do nowoczesnych realiów gospodarczych. Jeśli więc chcesz dowiedzieć się, jak te zmiany wpłyną na Twoją emeryturę, musisz być dobrze poinformowany. ZUS zapewnia szereg narzędzi i informacji, które pozwolą Ci na łatwe przystosowanie się do nowych zasad. Warto sprawdzić, jakie dokładnie zmiany zostały wprowadzone i jak możesz z nich skorzystać, aby poprawić swoją sytuację finansową na emeryturze. Pamiętaj, że zmiany te nie dotyczą tylko nowych emerytów, ale także tych, którzy już otrzymują świadczenia. Dla osób, które mają już emeryturę, ale nie spełniają pełnych warunków do przejścia na wyższe świadczenie, ZUS przygotował specjalne rozwiązania. Możesz teraz sprawdzić, czy masz prawo do wyższej emerytury, a także dowiedzieć się, co zrobić, aby skorzystać z nowych zasad. Dzięki tym zmianom system emerytalny staje się bardziej sprawiedliwy, elastyczny i dostosowany do rzeczywistych potrzeb seniorów. To krok w stronę lepszej przyszłości dla emerytów w Polsce. Zatem jeśli jeszcze nie sprawdziłeś, jak te zmiany mogą wpłynąć na Twoją sytuację, czas najwyższy, aby to zrobić. ZUS dba o Twoje dobro i chce, abyś miał poczucie bezpieczeństwa finansowego na emeryturze. Zatem nie czekaj. Sprawdź, jakie zmiany wprowadzono i przekonaj się, jak te nowe zasady wpłyną na Twoje życie na emeryturze.